No cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie. Jestem Matit PlayGames i dzisiaj zagramy sobie w grę Toy Soldiers Complete, czyli edycja ukończona, edycja, która zawiera wszystkie dostępne DLC do gry. Tak więc nie ma co przedłużać, zagrajmy. Wybieramy Toy Soldiers. A, to zostanie dodane dopiero coming soon. No to nie mamy żadnego wyboru, musimy wybrać brytyjską kampanię. Ale jaką tutaj będziemy mieć dostępną? Niemiecką, inwazję, bitwę Kaisers versus i przetrwanie. No, jestem bardzo ciekawy. British New Campaign. No i o to chodzi, że gra jest po prostu prześwietna, ma wspaniałą grafikę, ale klimat, jej klimat jest nieziemski po prostu. Patrzcie, gdzie to się wszystko dzieje, to się wszystko dzieje na stole. Nasi zabawkowi dzielni żołnierze chodzą, zmierzają na pole bitwy, by stoczyć bój z wrogiem. Machine gun sobie weźmy. Wiecie co, jeśli chodzi o Tower Defense, ogólnie o klimaty Tower Defense, to ja jak najbardziej uwielbiam. Dobra, wyślemy sobie już ich tutaj. Aha. Dobra, jestem ready. Jak widzicie, ja mogę tutaj sobie zasiąść. Co mi ta strzałka pokazuje? Nie wiem, co ona mi pokazuje. Dobra, spadać! Narąbiemy ich. Uhuhu. Achievementy się robią. 5 razy. Jedziemy! Niszczymy wszystko, dobra. Dobra, chłopaki, ja wam... Czekajcie, jak stąd wyjść teraz? A, spacja. Nie będę ukrywał, że grę zobaczyłem na kanale Roya. Zainteresowała mnie bardzo, ponieważ ja uwielbiam Tower Defense. A że o 1 euro była edycja complete. Czekajcie, to nie nasi. O, trzeba ich rozbić, czekajcie. Łop. Zabić ich, zabić ich, bo za mało jednostek postawiłem. A niszcz ich, niszcz ich, jeszcze tutaj. O nie, tam jest, tam jest, tam jest. Ja muszę ogarnąć tą grę do końca.
Szybko, szybko, szybko. Muszę tutaj? Nie, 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 czekajcie. A tutaj już dałem kolejnego machine guna, widzicie? Przez przypadek postawiłem. No, no, nawalajcie, chłopcy. Upgrade, nie mam pieniędzy na upgrade, niestety. Upgrade jest za 1000. Ale upgrade to przeczuwam, że będzie mocarny. Kurczę, no. Jak mogę stąd wyjść? Spacja? Nie. A, prawy przycisk, okej. Muszę ogarnąć to wszystko. Widzimy tutaj też pole, a bardziej zasięg. Teraz widzę, że na tym... A, to nie było strategiczne, ale to wszystko było przez pomyłkę, więc wiecie. Bo postawiłem machine guna na tym większym polu, gdzie mógłbym postawić lepszą. Lepszą, o wiele lepszą wieżyczkę. Mortar. Postawmy może mortar. O, właśnie tutaj. A czekajcie, co robi mortar? A, no widzicie, widzicie, oni wystrzeliwują pociski, które eksplodują po zetknięciu z ziemią. Tak więc chłopaki, ja wam to zostawiam, bo wiecie, no. Ja tego nie będę tak dobrze obsługiwać jak wy. F i dajemy następną rzecz, czekajcie. Challenges. Machine Gun 2 kills. Nie wiem, ja na razie to zostawię. Ale ulepszymy sobie chyba. Tylko trzeba pieniążki. Trzeba pieniążki na wszystko trzeba. Ulepszymy sobie tego machine guna. Co armia nadchodzi, jak widzicie. Ogólnie ci żołnierze to tak naprawdę są zabawkowi. Jak oni się rozlatują, to oni się tak z części rozlatują. Mortar, patrzcie. Bum! Wszystkich rozwala. O, mamy 1000, patrzcie, patrzcie. Pym, pym, pym. Tuf. A, zapomniałem, że on musi trochę poczekać, aż się załaduje. Ładuj się, ładuj się, ładuj się. Dobra, wypróbujemy. O, teraz szybciej. Fire rate. Fire rate się zwiększył. No walaj, asysta. Tuf. Zdejmujemy wszystkich. 5. Co tam się dzieje?
Dobra, wysyłałem jednostki. Zostawiam wam to, chłopaki, żebyście się mogli pobawić. A ile kosztuje ulepszenie tego? A, to jest tańsze, jak widzicie. Zwiększa odległość, znaczy pole rażenia. Nie, czekajcie, nie pole rażenia. Jak to nazwać poprawnie? Nie wiem, nie umiem dobrać odpowiedniego słowa. Ale zwiększa też zadawane obrażenia. I o właśnie, zwiększa swój zasięg. Tego słowa mi brakowało. Dajemy F, szybciej, przychodźcie na rzeź. Dobra, co tutaj mamy? Artylerii. A, właśnie, widzicie, ja nie mogę tutaj a nie, czekajcie. Mogę tutaj? Bo ja my... A nie, ja mam po prostu za mało pieniędzy. Już myślałem, że artylerii muszę postawić tylko... Mogę postawić tylko tutaj. <clears throat> Ale tutaj jeszcze jeden taki punkt mam. Wszystko rozwalają. Dobra, chłopaki, ja wam to ulepszę, żebyście się mogli bawić mocniej. Bo nie oszukujmy się, nie macie to teraz zbyt mocarne. A, widzicie, upgrade lockets. Nie można zupgrade'ować już dalej chyba. Tutaj też jest upgrade locket. O, widzicie, co to tutaj raz nadjedzie. Patrzcie, konie tutaj są, wow. No to ja się nimi zajmę osobiście. Nawalamy, nawalamy. Artyleria nawala we wszystko, co się rusza. Asyst. Boom! Nie ma. Wszystko się rozwala, wszystko się sypie. Patrzcie, jaki celowniczek mam. O, nie wiedziałem o tym. Final enemy. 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 Kurde, co ja mówię? Enemy. Wow. Wave, wave, o, wave. To ulepszę specjalnie, pyk. Co tu nadjedzie? Co tu nadjedzie? Co tu nadjedzie? Skąd? Gdzie? Jak? Co? <gasps> Patrzcie. Opancerzony wóz nadjeżdża. Nadjeżdża, nie spodziewający się mojej wielkiej artylerii. Co ty sobie myślisz? A właśnie, widzicie, mogłem tutaj postawić tą artylerię. Kurczę.
Patrzcie, nowa... O, rozwaliliśmy go, yeah! To nie było trudne, to nie było trudne. Defense, Toy Box, Health, Aggression, Profit, 1769 profit. Money saved. Nie wiem, o co chodzi z money, może tu się kupuje coś. Patrzcie, a nie, to odblokowaliśmy. Co odblokowaliśmy? 37 mm MLE. To jakieś działo. A tutaj Red Star. Kurczę, najlepsze jest to, że to naprawdę jest jakiś fajerwerek, nie? Tak to wygląda, jakby to był jakiś fajerwerek. Continue. Dobra. Continue. Toy Soldiers, the famous wargame from Bofel, the military. O. Gdzie my teraz się znajdziemy? Wow! Patrzcie, tam jest to. Gniazdo snajpera. Nie, to... A możliwe, że to jest gniazdo snajpera. Niszczą wszystko, niszczą! Trzeba ich pozabijać. A nie! Czekajcie. A, to jest złe! Szybko niszczcie to. Czekajcie, artylerii nie. A, artylerii może, no właśnie. A, nie możemy, widzicie? Mortar, mortar, dawaj, mortar. Dawaj, niszcz, niszcz ich, niszcz ich. Tu. Czekajcie, nie, ja źle celuję. O, teraz. Niszcz ich, niszcz ich, niszcz ich, niszcz ich, niszcz ich. Patrzcie, zniszczą nas zaraz. Czekajcie. Niech oni sami po prostu. Bo ja im tego nie za bardzo umiem to naprowadzić. Tutaj artylerii możemy dać. I damy tutaj artylerię. Kurczę, zniszcz go. A, patrzcie, wow. <gasps> Mogę stąd celować. <gasps> Wow, snajper. A to nie mogę już wyżej, patrzcie tutaj. A, bo tylko tyle mogę. Jak to tyle mogę? Tylko... Dziwne trochę. Niszcz ich, niszcz ich, proszę. Upgrade. Przepraszam, szybko upgrade'uj się.
Patrzcie. Wiziu. Puf. Jaki wybuch! Widzieliście to? Taki wybuch? Niszczy ich, kurde, co to za Niemcy jedni? Co to są za jedni Niemcy? Czekaj, a ja ich mogę? Może ja ich mogę stąd też zdjąć. Patrzcie, o. A patrzcie, no, pomogę im, pomogę im. Jest! Jest! Zniszczyliśmy ich. Wygoniliśmy ich. Wyrzuciliśmy ich. Yeah, nasza pozycja. Co damy na naszą pozycję? Co to jest? Jakiś chemiczny znaczek. Zobaczmy sobie. A, nie mogę upgrade. Co on będzie robił? Co on będzie robił? Wow, patrzcie, jaki ona ma zasięg, ta artyleria. Artyleria. O, w końcu. Patrzcie, ulepszę. Za 1800 to będzie jakieś mega ulepszenie. Patrzcie, ile ja w ogóle kasy mam. Czemu ja nic tutaj nie robię? Już zaraz. Mortar? Nie. Antitank może. Antitank się przyda. Bo nie wiadomo, co będzie za boss. Nie wiadomo. Patrzcie, już nie mogę. Jaki to będzie wybuch? Jaki wybuch! Widzieliście to? Jakie kombo! Rozsypali się wszyscy na kawałki. Czekajcie. Tutaj też dam to. Ciekawy jestem, jak to działa. Patrzcie, ej, ej, patrzcie. <gasps> Widzieliście? Przez chwilę był ten taki jakby chemią ich pryskali, nie wiem, jak są opryskiwane zboża. <laughs> To takich pryskali. O, patrzcie, możemy jeszcze Flying Pig? Power and Health. Long Fire Airs. Airs, Airs. What is Airs? A tutaj artillery. Dobra, to tutaj damy artylerię, jaki tutaj, patrzcie, jakie opancerzenie. Pyk. Pyk, no patrzcie państwo. Wow, Mortar 3. Pokażcie, jak to rozwala. Tu, też taki fajny wybuch. Wow. Dobra, dajemy następny wave. My się tutaj nie boimy. My się tutaj niczego nie boimy teraz. Mogę ich pryskać chemią? Wow, mogę. Wszystkich was opryskam chemią. Chodź tutaj. Będziesz opryskany. Haha. O nie. Uj, jak konia zmiotło z powierzchni ziemi.
Ja cię, jaka to jest piękna gra po prostu. Wiecie co? Tak myślałem, że mi się znudzi, ale gdzież to? Przecież tu jest taka akcja. Te wybuchy, to wszystko, te rzeczy. Co to? High and large ammo. Okej, upgrade'ujemy tą wieżę. To gniazdo snajperskie, jak ja to nazywam. Dobra, launch. A co to się z tym stało? No? Co to się z tym stało? Na serio to się zmieniło? O, patrzcie, jaki machine gun. Widzicie to? Ja nie mogę swoich niszczyć, to dobrze, bo bym swoich poniszczył. To by nie było miłe. Overkill. Overkill. Overkill, overkill. Overkill. Overkill, overkill. Ładujcie, ładujcie, ładujcie ammo, ładujcie ammo. A, no dawaj, dawaj. Gdzie są ludzie? Gdzie są ci źli? Wow, jaki wybuch tam był. Tyle punktów poleciał. Patrzcie. Ale ta artylerii to jest masakra, jakie to jest mocne. Patrzcie, znowu ten pojazd pojedzie. Widzicie w tym okienku? Znowu ten pojazd pojedzie. Tym razem my się go już nie będziemy bać. On już nam nie będzie groźny. Patrzcie, nic już nie możemy ulepszyć. Wszystko mamy na fulla. Wszystko mamy na fulla, patrzcie. Czekaj, Repair. Sprawdzę, czy muszę wszystko. Repair na razie. Repair. A nie, nie trzeba najwyraźniej ich naprawiać. Patrzcie, no to jest rzeź po prostu. Znaczy to nie jest najgorsze, bo to wszystko są zabawki tak naprawdę. No widzicie? O, rozpadają się tak. Tu, wszystko, no normalnie masakra, wszystko. Nie no, jak się te wieże uwezną... Jak się uwezną na coś, to już jest masakra. Dobiją, zniszczą, zabiją. Po prostu. A ja nie mogę sobie dokupić jakiegoś pola, gdzie bym mógł postawić jednostki. Wiecie co? Tutaj sobie chyba kupię. Tak. Zamiast tego sobie kupię masz... Albo nie. Może anti-tank sobie kupię. O. Co to jest to anti-tank? A, tylko mega wyrzutnia. Co ja tam? Zniszczyłem ten dom? Co ja tam teraz zniszczyłem? Czekajcie, postrzelam. Może jeszcze coś zniszczę.
<gasps> Patrzcie, coś zniszczyłem. Czekajcie, ja to muszę zobaczyć. Co ja zniszczyłem? Co ja zniszczyłem teraz? Ja nie wiem, co ja zniszczyłem. Ale myślę, że to było dobre. Ej, patrzcie, ja tu mogę... <gasps> Mogę tu coś postawić. O, mortar. Tutaj postawię. I ulepszę na fulla. Dobra, launch. Patrzcie, wyjeżdża pojazd. Niszcz, niszcz, szybko, szybko. LOL! Już go rozwaliło. Dobra, szybko. Szybko, szybko, rób się. LOL, patrzcie. Patrzcie na to, ej. Jaki to ma zasięg. Jaki to ma zasięg. Wow. Wow, z trzech stron. Wow, co się tutaj dzieje? Gałąź jakaś. Final enemy. Co to będzie? Final enemy. Tutaj mi pokazuje. Wow, patrzcie, czołg. <laughs> Nie ma, nie ma. To był boss normalnie po byku. Był czołg, taki mocarny, nie niemiecki. Czy tam... Jaki? Nie wiem. Sorry, ale nie wiem. Jest czołg, jest czołg, nie ma, wszystko rozwaliło czołg. Yeah, victory, perfect, aggression, profit, yeah. No masakra. Wszystko porozwalałem. Ale trzeba się cieszyć. Trzeba się cieszyć po prostu, bo znalazłem dla nas nową serię. I będzie to już na pewno, będzie to, na pewno mi się to nie znudzi, zobaczycie. Będzie to gra Toy Soldiers Complete. Będzie tutaj bardzo, bardzo dużo dodatków, myślę, że tutaj dodadzą. Co tutaj odblokowaliśmy jeszcze, zobaczmy. Anti-aircraft, wow, aircraft, to tutaj są samoloty, nie gadaj. Flamethrower. Czekajcie, flamethrower. Ten miotacz płomieni, lol. Oh shit, I've been engulfed in flames. Mark II. British Anti-Tank. Ok. Continue. Dajmy escape. Ok. Jest, quit. Jeszcze sobie zobaczymy.
Patrzcie, widzicie? Wow, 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 ile tutaj jest, ja ci, ile tutaj bitew jest. Myślę, że sobie po dwie będziemy brać, to będzie trochę odcinków. No patrzcie, po dwie to będzie trochę odcinków. Patrzcie, player 2 nawet może być. Ja, no nie mogę. Decoration case? Co to? Wow. Jakieś chyba medaliki. Level select. Challenges. Wow. Pełno to jest rzeczy. A bo tu jeszcze widzicie, coming soon wszystko. A to może jak zakończę brytyjską kampanię, to to się odblokuje. Nie wiem, albo tu chodzi, że to zostanie dodane. Kurde, ja sobie tu opowiadam, oni tam młócą ich. Widzicie tam w tle? Młócą ich totalnie. Toy Soldiers Cold War. Free Napalm Bonus DLC. Evil Empire Bonus DLC. Weapon Case. Wow, naprawdę, naprawdę tutaj jest dużo rzeczy. Naprawdę jest co robić. Jest co robić. No wiecie co, ja bez was oczywiście nie będę grać. Gdzieżby to? Ja chcę po prostu przechodzić to wszystko z wami. Myślę, że wam się seria spodoba. Tym bardziej, że nie wiem, że ja z niej mam taki fan po prostu i będę ją nagrywał, bo jest super. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do następnego odcinka.